Cześć wam i chwała, żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield Hardline. Na prośbę osób z live'a zrobiłem głosowanie podczas dzisiejszego live'a piątkowego i po prostu wygrał Battlefield Hardline jako coś do nagrywania. Słuchajcie, dzisiaj ostatnio dzień temu, 2 dni temu, kiedy to nagrywam, czyli w piątek, został wprowadzony taki duży patch do Battlefielda Hardline. I w sumie zmieniły się w tej chwili, widzę, dwie rzeczy, a mianowicie to, że gaz łzawiący trwa znacznie krócej niż trwał wcześniej. To jest taki flashbang, można by powiedzieć, odpowiednik. A po drugie, można odblokowywać sobie, słuchajcie, rzeczy, więcej rzeczy. Wydaje mi się, że dopiero teraz to wprowadzono. Na przykład mam akm, akm najbardziej przegięta broń w tej grze. akm, najbardziej przegięta epicka broń w tej grze. Słuchajcie, mogę sobie wybrać jakąkolwiek optykę tutaj chcę, bo odblokowałem to wszystko, grając bardzo dużo tą bronią. Widzicie tutaj w prawym dolnym rogu, jak jest to deploy, macie unlock criteria i tam jest 5 gwiazdek na 2 i zdobyłem właśnie 5 gwiazdek, to mi się też odblokowało. Tutaj coś mi się jeszcze odblokowało, chyba akcesoria, powiedzmy extended magazine, żebym to sobie wziął i reszta to 5 na 10 i tutaj 5 na 7 mam. Jakoś kurna, teraz mi się nie chce klikać za bardzo. Co się dzieje? Ok, 5 na 7, dokładnie. 5 na 7 i 5 na 10, więc jeszcze muszę pograć tą bronią. Dzisiaj nią tak naprawdę zacząłem grać. Nie wiem, co to znaczy, że czterech ludzi w składzie właśnie ma tą klasę, a tutaj, że mam dwie gwiazdki na tej klasie. Być może. Dobra, wkraczamy do akcji. Mam nadzieję, że gierka będzie trwała dosyć długo. To jest tryb heist. To jest tryb, widzicie, no raz walnąłem w gościa i on nie żyje. To jest tryb heist, który polega na tym, że złodzieje muszą włamać się do tych furgonetek i ukraść hajs, a policjanci muszą nie dopuścić do tego. Także będziemy tutaj ciorali. Mam nadzieję, że uda mi się kogoś położyć. Użyłem tutaj defibrylatora, czyli strzykawki z adrenaliną. Mam nadzieję, że uda mi się kogoś zakuć tutaj. Chociaż ja chyba nie, mam pałę do zakuwania. To jest tak jak ostatnio wam mówiłem właśnie, coś takiego jak zgarnianie dogtaga, wbijanie noża. Ała, ale mnie tutaj zjadło. Ekran mi się cały trząsł. I tyle, ale squad assist counts as a kill. Dziękuję ci bardzo, dobry człowieku.
Bam, bam, bam.
Over here, medkit!
To wydaje mi się, że do 50 HP przywraca. Ale musiałbym to jeszcze sprawdzić. Słuchajcie, nie gram bardzo dużo w tą grę, od czasu do czasu po prostu.
Guy over here!
Dlatego nie jestem tak bardzo zorientowany, ale zdecydowanie AKM to jest najpotężniejsza pukawka w tej grze aktualnie.
Got a medkit for you.
Być może zostanie to znerfione. Tylko widzicie, jaki to ma masakryczny odrzut. Przy tej broni można się nauczyć, powiedzmy, wprowadzenia do Counter-Strike'a, ponieważ trzeba strzelać burst fire i wtedy ta broń jest najskuteczniejsza. Tak samo jak w Counter-Strike'u.
Got one over here!
A tam jednak siorają. Burst fire, no albo pojedynczymi, prawda? Kurczę, także muszę kogoś tutaj spotkać i go kurna zakuć. Widzę, że tutaj są jacyś goście. Okej. Okej. Kurna, nie, nie, nie zakuję, cholera jasna. Za bardzo bezpośrednio do nich podszedłem. No dobra, muszę się na kogoś zasadzić. Mam nadzieję też, że sobie pojeździmy trochę tutaj samochodami. Można sobie jeździć autem policyjnym na sygnale. Także bardzo fajna sprawa. Jedziemy, patrzcie, jakie zajebista furka. Dwie rurki wydechowe. Czuć moc, czuć moc. I zaraz sobie może nawet kogoś przejdziemy. Nie ma tutaj czegoś takiego jak ręczny, chociaż myślę, że jak nacisnę klawisz do tyłu, to będzie taki ręczny. Bardzo przyjemnie się jeździ. Wnętrze też jest całkiem spoko. A tam już nie wyjadę, kurna, bo jest koniec mapy. Także na tych wozach chyba, tak mi się wydaje, można montować sobie różnego rodzaju rzeczy. Już tutaj Levolution miało miejsce. A fuck, fuck, fuck. Kurna, nie zamarkowałem go. Nie zamarkowałem go i... Dobra, zakuwamy, zakuwamy pana. Zakuwamy, zakuwamy, pałą po łbie i zakuwanko, proszę bardzo. I cel jest już wyeliminowany. Siedzi teraz w pace i zastanawia się nad swoim marnym losem złodzieja damskich serc. Niestety nie udało się tutaj nic ukraść. Tutaj macie przykład takiej minki na laserek. Już ktoś do nas chyba wali z góry, tak mi się przynajmniej wydaje. Ała. Prawie ała. Nie wiem, czy nie jestem oznaczony. Wow, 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 wow.
I znowu muzyczka jest. Muzyczka końcowa, która przypomina policjantów z Miami. Znaczy, no oczywiście nie muzyczka przypomina policjantów z Miami, ale... No. Fuck, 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 fuck. Zakuj go, zakuj go! Zakuj go, nie, on ma chyba nóż. Jezus Maria, nie wiedziałem, co się w ogóle dzieje. Jeżeli to tak szybko minie, to zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, ta gra sprawia mi sporo frajdy. Ta gra sprawia mi ostatnio sporo frajdy. Plus do tego dosyć dobre wyniki tutaj osiągam. I to może nie tylko dlatego, że mnie reanimują cały czas. Chociaż niektórzy oczywiście mnie ładnie reanimują, za co dziękuję bardzo. Tutaj ukłon w stronę Rufena. O, mamy tutaj dym. Mamy tutaj dym. I teraz patrzcie, łzawie. Łzawie straszliwie. Tylko wcześniej łzawiłem bardziej. Ale to jest właśnie zajebista opcja. Trochę tak jak właśnie flashbang bym powiedział. Takie łzawionko. Uwaga, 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 uwaga. Już się czas tutaj, tikety się kończą złodziejom. Bo muszą przetransportować. Aj. Tutaj kurna, celowałem w tego gościa, który właśnie wstawał, a jednak przyszedł kolejny i mnie ściągnął z tych schodów. Także zaraz chyba wygramy, bo złodzieje nie doniosą hajsu do końca. Teraz pojedziemy sobie furgonetką. A też go powinienem zakuć. Dlaczego on żyje? Ta furgonetka to jest tak jak Amtrak trochę. Taki trochę Amtrak, tylko bez tego działa. Na górze. Ale można się tam respić i jest też karabin z boku. Dobra, to było GG. Słuchajcie, 8 minut gameplayu, także jeszcze sobie zagramy teraz, mam nadzieję, po stronie policjantów. Także mi ta gra sprawia frajdę. Generalnie jest bardzo dobrze skonstruowana. Jeżeli chodzi o netcode, to dla mnie jest on taki jak w BF4, ale bez tego całego shitu, który wcześniej się zdarzał. Naprawdę już bardziej, częściej zdarza mi się łapać za głowę, grając w Counter-Strike Global Offensive, dlaczego on mnie zabił, dlaczego on nie trafił, dlaczego ja jego nie trafiłem albo nie zabiłem, niż w tę grę. Myślę, że tylko należy brać pod uwagę to, że i tutaj się chyba powtarzam, bo już to mówiłem wcześniej, należy brać pod uwagę też to, że w BF4 becie też netcode był dobrze zrobiony. Kiedy ukazała się finalna wersja, netcode był po prostu tragiczny. Mam nadzieję, że DICE nie powtórzy tutaj tego samego błędu.
Jeżeli chodzi o netcode. Także modlę się za tym, żebyśmy teraz przeszli do kryminalnych, a nie policjantów. Jeżeli nam się nie uda, to po prostu zmienię drużynę w respawnie. No właśnie, więc wyszedł duży patch.
An apparent online cop heist is underway in downtown Los Angeles.
Myślę, że dzięki temu patchowi możemy teraz właśnie mieć te odblokowania.
Several police units meanwhile are racing to the scene.
Także to jest coś, czego nie było bodajże w becie BF4.
Sky 5 News reports live from the heart of the city.
A właśnie, chciałbym wam też pokazać jedną śmieszną rzecz w budynku na samej górze jest, a mianowicie jest to taki hak z liną, gdzie to wygląda jak kusza, można wbić w jakąś przeciwległą ścianę i na tej lince sobie zjechać na sam dół, tam gdzie jest ten hak wbity. To jest zajebista sprawa. Nie chodzi o te haki wystrzeliwane, żeby się gdzieś na górze dostać, na górę dostać, tylko o takie inne haki, gdzie ja tutaj mogę zmienić swój team. Team setup. Join switch team, dobra. Okej, wejdziemy sobie tutaj do gości, którzy będą teraz spróbowali obrabować to wszystko. Zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Ja od razu może pobiegnę do tego budynku, w którym jest ta kusza z liną. Zobaczymy, czy uda mi się tam dostać. O kurna, czym ja się zrespiłem? A no tak. Ta mapa jest trochę niezbalansowana. O, to jest ten budynek, tak mi się wydaje. Ta mapa jest tutaj trochę niezbalansowana, ponieważ złodzieje mają od razu dostęp do tego miejsca, gdzie można dokonać kradzieży hajsu z furgonetek. Bardzo malowniczo generalnie. Fuck, gdzie ja się znalazłem? Jak tam się dostać na górę? Jeszcze tak nie znam za dobrze tego wszystkiego. Ale zaraz zobaczymy, gdzie tutaj jest kolejna winda. No jak Boga kocham, to gdzieś chyba tutaj było. Znowu dźwig się wali. Oż ty w mordę. Jak ja się tutaj mogę dostać na samą górę, chyba że to nie tutaj. Chyba że to nie tutaj, ale wydaje mi się, że to tutaj było. Może to w drugim budynku, kurna. Jezus Maria, patrzcie, wszystko się rozpierdziel, jest masakryczny. Oho, chyba widziałem jakiegoś gościa. Może kogoś spałuję tutaj, bo chyba mu tutaj nie. Kiepskie jest to, że złodzieje mogą zakuwać przestępców. Znaczy gliniarzy. A, kurna, myślałem, że pójdzie z drugiej strony, a jednak poszedł z tej strony. No dobra, chyba nie będę teraz ganiał po całej mapie, może wam ten hak pokażę po prostu kiedy indziej, bo nie chcę tracić czasu na tą piękną... <clears throat> Chcę od razu znaleźć się w tej pięknej, miodnej akcji. Dobra, bierzemy sobie motorek.
Aha. O kurna, ale mnie rozwalił z tego AKM-a. Już celowałem tam poniżej. W głowę tak jakby, ale i tak nie wiem, by ktoś zaszedł właśnie od tyłu. O, dobra. Tutaj bardzo łatwo jest chyba o base rape, jeżeli gra się... Bardzo łatwo można być zrejpionym, jeżeli gra się złodziejami. Takie jest moje wrażenie. What the fuck just happened? Dobra, gdzie tutaj są źli policjanci, których musimy tutaj eliminować? Fuck! Co jest do jasnej cholery, no? Niepotrzebnie chyba z przycelowania tutaj ciąłem. Zdecydowanie, ale jakoś ta runda niezbyt tutaj wychodzi. Nie mam pojęcia dlaczego, nie mam pojęcia dlaczego. Może dlatego, że atakuję i jestem w ogóle sam w drużynie. Także bardzo miło. O, tutaj jest nawet drużyna sześcioosobowa. Nie wiem, dlaczego wywaliło mnie poza drużynę. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, zaczynamy na kurwiando. Przynajmniej mam nadzieję, że uda się zacząć i uda się wykraść tą walizę pieniążkami.
Got a med kit for you.
Oho, ho, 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 ho.
Shoot those bastards!
O kurna, dobra, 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 kradniemy. Trzeba pilnować kuriera. No i dobra, podjechała furgoneta teraz. Amtrak, powiedzmy, który właśnie wypieprzył w kosmos.
Med kit for you.
Lol, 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 lol.
Yeah, I got one pinned!
Co to było, co to było, co to było, dobra.
I'm asking for a ride.
<laughs> Gliniarz został przejechany. Okej, dobra, dawaj ziomuś, lecimy na akcję. Jak powiedziałem, da się nawalać ze zwykłych karabinów do wozów i je uszkadzać w ten sposób. A tutaj mamy przykład vana, na którym jest...
They got me over here.
Wow, wow, wow. Ach, kurna. Snajperka. No niestety kampa na dachu jest może nie tak bardzo, może nie tak często spotykana jak w czwórce, natomiast są naprawdę dachy, na których właśnie da się mocno przykampić. I to jest chyba nawet ten budynek, do którego chciałem wejść, żeby wam pokazać, jak wygląda ten hak. I widzicie, że oni tam naprawdę ostro, ostro na górze kampią.
No way I can move. Help me! Hey, take this med kit.
O kurna, ostro jest tutaj. Dobra, mamy bronić gościa, który niesie pakunek, tylko kurna nawet...
Give me some fucking help!
A ja. Gdzieś już wybiegłem, kurna, w pizdu. I mnie złożyli. Jak zresztą możecie zauważyć na tym killcamie, po prawej stronie mamy na przykład, powiedzmy powiedziane, napisane, określone, gdzie nas trafili.
I got a med kit. Who needs it?
Gdzieś tam jest. Ło! To był niezły strzał. Także AKM jest po prostu armatą, bym powiedział. To jest totalna armata. Ale już, no z dachu, ciągle tną z dachu, ciągle tną, kurna, z dachu. AKM jest totalnie armaciarski. Słychać już, powiedzmy, dźwięki końcowe, że tak powiem. Kurna, stamtąd gdzieś tną. O, i znowu mogę teraz kupić nakładki na lufę dla AKM-u. Nie wiem, gdzie jest kurier. Nie wiem zupełnie, gdzie jest kurier w tej chwili. No i końcowa muzyczka. Jezu, ta muzyczka jest po prostu zajebista pod koniec. To mi się chyba najbardziej w tej grze podoba. Mam taką frajdę niesamowitą, jak to wszystko słyszę. Dobra, słuchajcie, 17 minut gameplayu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Następnym razem zagram, obiecuję, innymi klasami, a nie tylko szturmowcem, czym kimś zwykłym grać zawsze praktycznie. No, a my chyba przejdziemy sobie w tej chwili na tryb Blood Money, także bywajcie na moich live'ach, dzięki, że obejrzeliście do końca i do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej! <laughs>